Nazywam się Tadeusz Czajkowski, jestem kamieniarzem. W kamieniarstwie pracuję już około 30 lat. Kamieniarz to człowiek, który robi przekucia kamienne albo elementy architektoniczne z kamienia. Obróbka kamienia i elementów architektonicznych polega na ujmowaniu z kamienia. Kiedyś obróbkę kamienia robiono na oblagrze, czyli nieregularnej bryle kamienia, przenosząc wymiary i dłutowano. Teraz robimy na formakach, czyli regularnych elementach kamiennych pasujących do brył, które mamy wykuć. Wykuwamy je za pomocą narzędzi elektronicznych, posiłkując się dłutami. Elementy architektoniczne przeważnie obrabia się na kobyłce. Są wyjątki, przy których używamy rusztowań, ale to wtedy, gdy rzeźba jest gabarytowo duża. Przykładowo, jeżeli mamy rzeźbę 4-metrową, musimy zbudować rusztowanie, by wspiąć się na nie i dostać się do wyższych partii rzeźby. Proces obróbki kamienia jest bardzo czasochłonny. Obrobienie jednego elementu trwa czasami 3-4 dni. Im większy element, tym dłużej się nad nim siedzi. W czasie konserwacji zabytków bardzo często zdarzają się ubytki w kamieniu. Zadaniem kamieniarza jest uzupełnienie tych elementów flekami. Fleka robimy w ten sposób, że wykłuwamy gniazdo w brakującym elemencie kamiennym, dorabiamy do wymiarów kamień i wklejamy go klejami. Spotykamy się z różnymi rodzajami kamienia. Jest to marmur, granit i piaskowiec. Każdy z nich ma inną masę, twardość i strukturę, która wymaga odpowiedniej obróbki. Dobry kamieniarz wie, jak podchodzić do każdego rodzaju kamienia, aby uniknąć niepotrzebnych strat, czyli rys, naciągnięć, a w najgorszym wypadku pęknięć. Element architektoniczny wykuty z kamienia wytrzymuje dużo dłużej jak elementy sztukatorskie. Dzięki poprawnemu zakonserwowaniu kamienia element kamienny wytrzymuje dobre kilkaset lat.